Siema sąsiady. Wczoraj miałem mały akcydent, wypadeczek, kurnia. Spieszyłem się po dzieciaki. No i przeszlifowałem Dodge'a trochę. No, było blisko spotkanie z bokiem vana. Van trochę się pogniótł, pomarszczył się. Dodge ma takie przetarcia i lekkie, leciutkie wgniotki. Siema sąsiady. Wczoraj po tej kraksie z Dodge'em i vanem siedzę dzisiaj w domu i się kuruję, bo trochę się przeziębiłem, jak chyba słychać. Leżę i mam kurację. Cebulka, kawka i oglądam Goon Squad Unleashed. Podcast, o, jak oni to tam zwą. No i to jest mój dzień dzisiejszy. Na razie. Yo. Okej, teraz wam puszczę film, jaki nagrałem zaraz po wypadku.
Teraz pokażę wam te wgnioteczki. Tak. Kierunkowskaz, marker tak zwany do wymiany. Tu trochę zajechane. Jest lekka wgnioteczka. Da się to zrobić. To nie jest takie kiepskie do zrobienia. Jedziemy dalej, dalej. I tu mam drugą wgnioteczkę. I tu trzecia wgnioteczka. Takie delikatne są, to się da wyprowadzić. No i co no. Pojechany lakier. Naklejeczka poszła. No i co, największy odprysk farby jest tutaj. Drzwi są całe, nie wyglądają, jakby były wgniecione. Tylko trzeba odprysk zabezpieczyć na razie, żeby to kurnia. Żeby to nie rdzewiało, nie? No i od razu przy okazji wezmę i ustawię drzwi, bo to tak... Zobacz, jak one są, jaką gapę mają, ten w ogóle wystają mocno. To od razu przy robocie tej wezmę i ustawię drzwi. No zobacz, jak to wszystko ten. Wiesz, jaka te... To tak jak go kupiłem, tak było. No i tutaj też od razu, o. Odstaje wszystko. Z tamtej strony jest za nisko, z tej za wysoko. To będę się tym bawił. No dobra, no to wracając do uszkodzeń. Tu trochę. Tak. Trochę porysowane. No zajechane zdrowo, no i tutaj tak. Całkiem zdrapane do blachy, tutaj tak samo. Nawet guma nie pomogła, kurde. Pojechane, ale nie ma wgniotek, to jest o tyle dobrze. I tutaj delikatnie to się by spolerowało. Tu jest ok, wszystko. To nie jest problem z tym akurat. Tył auta jest całkiem dobry. Tutaj leciutko, to polerka i nic nie będzie. Reszta to stare są zadrapania, to jak wyjeżdżałem z garażu, to go zadrapałem kiedyś. No i to tyle. Najgorzej będzie z przodu, ale z przodu będzie najłatwiej to wziąć, bo to mogę cały błotnik mogę wyciągnąć. On się trzyma tam na paru śrubkach tylko. Jedna śrubka tu na dole, druga z przodu, 5 chyba na górze i to tyle. To się ściągnie, tak mi się wydaje przynajmniej. To się ściągnie i można się bawić z tym. Mam taki zestawik właśnie do Do prac blacharskich, to się tym spróbuję pobawić. Tak, nie ma dobrze, nawet jak odpadnie farba, to i tak trzeba to wszystko pomalować. Tylko teraz tak, nie wiem, gdzie dostanę lakier taki. Bo to jest starego typu tak zwany single stage, czyli jednowarstwowy, że nie ma bezbarwnego na tym. Tylko od razu lakier, znaczy taki farba, lakier, kurde, jakby to nazwać. Razem od razu z błyszczącą powłoką, no, takiego starszego typu. No i tak. Tu ten kierunkowskaz. Kierunkowskaz są tanie, już reprodukcję zamówiłem. 16 funtów za jeden. No i tutaj jest taki... Czekajcie, to muszę wam lampę włączyć chyba. Tu są takie brakieciki. O właśnie, o. I on pękł. Tutaj. On już był trochę pordzewiały. On tu był jakoś przyspawany. No i to pękło podczas wypadku. Ale to się da zrobić. Spawarka jest, da się to zrobić. No. Tak, i to był update do rozwalenia Dodge'a. Tak jest. Nowa robota doszła. No i stare roboty, kurnia, znowu. Wygląda na to, że znowu mi cieknie, kurnia, spod uszczelki silnika. Jejku, jejku. Co ja nie wiem, co jest grane z tym. No to wygląda, że no leje się, kurde, z silnika znowu. Widać krople jakieś. Jak sam nie zrobisz, to ci nikt tego porządnie nie zrobi. Kurnia. Ja wiem, że to stary silnik, ale no to jak już dajesz do mechanika, to chyba powinien to zrobić porządnie, kurnia. To było dwa razy u tego samego robione, kurde. Za pierwszym razem to się lało jak kurwa mać. Teraz to wytrzymało, nie wiem, kurde, miesiąc. No i dalej to samo, kurde. Idź pan w cholerę. Esko, kurwa, cieknie. W dupie taką robotę. Okej, ten zawias zrobiony.
Tak. Już siedzi tutaj gładko. Tu jest jeszcze za nisko. I tu tak staję. Tu jest za nisko, bo tu powinna być taka gumka. Tu powinny być gumeczki takie zaporowe. Ich nie ma. To się trzeba będzie zamówić to. Ale to kiedy indziej. Najważniejsze, że z tej strony siedzi ładnie. I jest sztywno. A z tamtej strony jakaś dziwaczna rzecz jest. To jeszcze w ogóle nie było ustawiane, nie? Ale zobaczcie, jakie ruchy są. Strasznie ma luzy. Jakoś tak dziwnie. Od czego to może być? I tu jest następny problem. Zawias jest już na sam dół ustawiony. Tak więc mi jedynie zostaje możliwość chyba regulacji tutaj. Jak, gdzie to jest? Widać to coś? Widzicie coś? Bo ja... O, tutaj, tu są jeszcze dwie śruby. Tu i tu. I chyba tylko tyle, co jest regulacji. Nic więcej chyba już nie wyreguluję. Dziwne tak. No i dlaczego ten zawias takie luzy ma? Ja nie wiem, zobaczymy, powalczymy. Okej, mały update. Tak. Pomalowałem tam, gdzie mniej więcej farba dochodzi do blachy. To zamalowałem to hammerite'em. Tam gdzie niegdzie. Tu się okazuje, że tu jest lekko wgnięty ten, końcówka drzwi jest tak lekko wgnieciona. Tu widać takie pęknięcie leciutkie i to się tak zawinęło odrobinkę. Coś może się z tym zrobi, nie jest to takie wielkie. No, gdzieś mniej więcej spolerowałem. Tak, podorabiałem trochę. Tutaj miałem takie porysowane, ten to tak pomalowałem pędzelkiem. Po swojemu, tak. Na razie da radę. Później jak będę to odrestaurowywał, to zrobię to lepiej. Bo tutaj strasznie jest popękane to wszystko. Ale to nie jest najważniejsze. Udało mi się mniej więcej wyrównać pokrywę silnika. Mniej więcej, no. Tak. Już lepiej się nie da zbytnio.
Z drugiej strony jest gicio. Jest ładnie gładko już wszystko. Tam, gdzie były właśnie ten pęknięcia albo zadrapania głębokie do tego, to wziąłem hammerite'em, dorzuciłem. Tutaj tak samo lekko. No i tutaj też poprawiłem trochę ten, gdzie były rysy jakieś różne. To podrapałem wszystko, raczej pomalowałem. No, nie widać źle, że nie widać, że to jest tak malowane pędzlem. Nie jest tak źle. Nie wiem, zobaczymy. Może jeszcze mi się uda coś pomyśleć nad tymi drzwiami. Chociaż tu może być kupa roboty, a ja tu to zaraz trzeba obiad robić. No nie wiem. No zobaczymy. No, to do później. Sayonara. No to coś mi się udało dzisiaj jednak porobić. A teraz odpoczywamy. Przy kawce znowu i przy cebulce. Sąsiad górą. Nada. Polub. Udostępnij. Subskrybuj. Na razie. Ahoj.